Bo to się dźwięki, jak mój rower skrzypi.
No to nic, ale podłożymy taką muzykę ten. Jak w tym w kanonie była. Nie, na mnie nie kameruj teraz, dopiero za chwilę.
To, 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 co się wytnie? <laughs> Tradycyjnie.
Hopie, movie maker teraz stabilny jest, to hopie.
A, no tak. Muszę trochę trzęsie mnie, bo tu jednak troszkę, troszkę nierówniejsza droga niż tu. Tu trzeba będzie zmienić obiektyw chyba, nie? Tu się zatrzymamy, nie?
No jeszcze kawałek. Tylko kurwa, żeby nie było widać, że na rowerach takich jeździ.
Właśnie cię, właśnie cię chyciłem przed chwilą.
To, to, to się wytnie.
No właśnie.
Kurwa, tam ci ludzie biedni są. Już mogę mówić?
No.
Hello, I'm professional. Pro, <laughs> Hello, I'm professional photographer for ten years. <laughs> Uh, today I want to show you uh, how you can uh, take photos in a very difficult, uh, uh, very difficult um, sun.
Light.
Co?
Light.
O, właśnie, very difficult lie in in jungle uh, with with many with many uh, shadows.
To jest forest, nie jungle. <laughs> Dżungla.
Uh, you must uh, have <laughs> photo camera and you uh, have to <laughs> see <laughs> in camera <laughs>
A może po polsku mów, to będzie prostniejsze.
object. Uh, co?
Po polsku mów.
No to trzeba mieć aparat, żeby zrobić zdjęcie. I trzeba wiedzieć, co się chce zrobić za zdjęcie. Czekaj, bo co ja tu ustawiłem? O kurde. I trzeba wiedzieć, co się chce zrobić za zdjęcie i wtedy trzeba widzieć to w aparacie. I się robi zdjęcie. Jak się ma dobry aparat, to nie trzeba <laughs> ustawiać, tylko wyjdzie od razu dobrze. <laughs> Thank you for watching my tutorial. <laughs>
Cicho, dobra, jedziemy dalej.
Nie, bo to jest czujowe zdjęcie, trzeba zrobić, <laughs> trzeba założyć obiektyw drugi.
On... To tam pauzę.
Daj, daj.